Temat, który dotyczy każdego pracodawcy w Polsce. Zmiany w medycynie pracy wprowadzone przez Ministerstwo Zdrowia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To nie są kosmetyczne poprawki, to konkretne obowiązki i realne konsekwencje, jeśli się do nich nie dostosujemy. Najważniejsza zmiana? Nowe obowiązkowe badania profilaktyczne. Do pakietu doszły lipidogram, glukoza we krwi i obliczanie B M I. Po co, zapytacie? Żeby wcześniej wykrywać choroby cywilizacyjne, takie jak cukrzyca czy problemy z układem krążenia. Dodatkowo dla wybranych grup pojawią się badania takie jak mammografia, cytologia czy P S A, finansowane w ramach programów profilaktycznych. Co to oznacza dla firm? Po pierwsze, trzeba zaktualizować umowy z placówkami medycyny pracy. Po drugie, uwzględnić nowe badania w skierowaniach. Pracodawca nadal odpowiada za badania wstępne, okresowe i kontrolne i nie może dopuścić pracownika do pracy bez aktualnego orzeczenia. Co grozi za nieprzestrzeganie tych zasad? Kary od P I P i problemy w razie wypadku, a z drugiej strony pracownik, który odmówi badań, też nie może pracować. Brzmi jak obciążenie? Być może, ale to też inwestycja w zdrowie zespołu. Mniej L cztery, większa wydajność i lepsze samopoczucie pracowników. A teraz pytanie do Was. Jak Wasze firmy podchodzą do tych zmian? Macie już wszystko ogarnięte? Dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia.